Dzisiaj takie znalezisko. W sumie już resztki szkieletu. Tylko nie wiem, czy to był byk, czy była łania. Niestety łba nie ma. Nigdzie. Chyba jakiś kolizyjny, bo praktycznie mamy pięćdziesiąt metrów sto, no, drogę. Mam wyjście na pola. Jeszcze opony leżą. I tu są kopyta. Umie ktoś po kopytach rozpoznać? Chyba łańka. Szpiczaste. Ale widać, że świeże, bo jeszcze wszystko jest. No szkoda. Kolejne zwierzę straciło życie. Bezsensownie.